Witajcie.
I'm trying so hard to get through. I'm trying so hard to hear you. There's so much static in the line that I can barely hear the truth. Is it any wonder I'm the fool? Is it a surprise to be uncool? It's no wonder I'm so disconnected. Second message.
I specjalnie, żeby nagrać tego vloga, przyjechałem do miejsca, gdzie uważam, że moje dzieciństwo jako takie się zaczęło. Eee, jestem teraz na wsi. Miejscowość się nazywa Kunin, nie Konin. Eee, co by powiedzieć? Chciałem wam przybliżyć e, może nie tyle swoje dzieciństwo, co miejsca, gdzie je spędziłem. I tak akurat jak przyjechałem do swojego rodzinnego miasta, to pokażę wam w kil-, w kilka, kilka, kilka miejsc dla mnie jakichś wyjątkowych, specjalnych. Niektóre już umarły, e, niektóre zgubiły gdzieś swoją magię, niektórych już nie ma. E, ale tak, przyjechałem specjalnie tutaj na wieś, bo tutaj, tak jak mówiłem, zaczęło się moje dzieciństwo. Tutaj na razie widzicie pola, tutaj jeździło się e, z, z dziadkiem w okresie zbiorów i zbierało się e, żyto. Tutaj w tym miejscu, gdzie teraz stoi ten, ten domek, e, tam stała stodoła. Ona była taka na, na, na prawie całość tego płotu. Stała stodoła i tam właśnie, e, no wiecie, co tam się robi w stodołach, nie? E, tak. Niestety niedawno e, był tutaj mały wypadek, bo mój e, wujek ma zakład, e, zakład, mm, warsztat samochodowy i tak się stało, że dwa dni temu e, wybuchł samochód w tym wa- warsztacie. Tak to teraz wygląda. Jest tragicznie. Także w rodzinie, także w rodzinie mamy no mały kłopot. E, I tak. To jest to miejsce, gdzie, gdzie przyjeżdżała cała rodzina, e, gdzie mieliśmy wspólne wigilie, wspólne wielkie noce, e, wspólne jakieś imprezy, czy to grille. Tutaj zjeżdżała się cała, cała familia. E, hm.
I kurczę, pamiętam jeszcze moja babcia żyła, to to miejsce po prostu rozkwitało, tu było wszystko, było co robić. Był sens przyjeżdżać tu. Niestety, kiedy moja babcia zmarła, było to jakiś rok temu, dwa lata temu, przepraszam, dwa lata temu, to to miejsce umarło. To miejsce umarło, babcia była osobą, która to wszystko trzymała w ryzach, niestety wszystko się skończyło i ta cała magia związana z tym miejscem, e, wszystko to, co, wszystkie wspomnienia oczywiście są, ale dużo tu się zmieniło, dużo tu się zmieniło i, i teraz już nie bywam tu tak często. No także pokażę wam, jak to teraz wygląda, choć różni się to bardzo, bardzo, bardzo od tego, jak to miejsce wyglądało wcześniej. Także tutaj macie jeszcze raz samochód, e, który wybuchł, który się palił. Brama, która jest rozwalona, no tu niestety, niestety trafiliście, czy ja trafiłem na taki moment, gdzie, gdzie to wszystko jest teraz w remoncie, gdzie to wszystko się odbud- odbudowywuje. Macie moje autko. Tutaj są sąsiedzi, tutaj mieszka taka nasza koleżanka. Niestety teraz jej nie zobaczymy, bo jej chyba nie ma, w szkole jest. Tak no ze wsi daleko jest do szkoły, także, także tak. Tutaj też trochę czasu spędziliśmy. E, właśnie bawiąc się u sąsiadów. Tutaj ogólnie na wsi wszyscy siebie znają i, i wiecie, nie ma jakiejś krępacji, że sąsiedzi, tak jak jest teraz, że sąsiedzi to jakby inny świat już, prawda? Ta wieś jest strasznie malutka. E, w zasadzie tam, gdzie jest koniec tej drogi, to już się ta wieś kończy. Tutaj jest sklep. Tutaj jest kotek. <laughs> Tak, magiczne, magiczne. I, i, i wieś jest mała, ale znajduje się tu kosciuł, znajduje się tu cmentarz. Moja mama właśnie poszła z siostrą na cmentarz. Przyjechaliśmy tutaj właśnie, przyjechałem tutaj z rodziną właśnie. I kurczę, no miejsce magiczne, tam za tym laskiem jest woda, na którą też chodziliśmy, pływaliśmy sobie. E...
No i, i, i kurczę, no. Jak patrzę teraz na to miejsce, które się zmieniło, ale, ale, ale widzę obrazy, e, widzę obrazy tamtych lat, widzę obrazy tamtych lat i, i powiem wam, że wydaje mi się, że spędziłem tutaj, kurczę, całe życie. E, to jest niesamowite. Tak, Kunin. To nie jest Konin, to jest Kunin. Tutaj też sąsiadka mieszkała. Ech. Powiem wam ogólnie tak, że, że kiedy żyła moja babcia, to, to, to było po co tu przyjeżdżać. Niestety po śmierci mojej babci, powiem to jeszcze raz, po śmierci mojej babci em, dużo, ale to bardzo dużo tu się zmieniło. Em, no rodzina trochę jakby już nie miała em, po co tu przyjeżdżać. Znaczy niby jest, niby jest dziadek, ale, ale, ale w naszej rodzinie to babcia jednak wszystko trzymała w ryzach. Była taką silną osobą, która, która potrafiła to wszystko ogarnąć. Teraz niestety większość osób nie ma po co tu przyjeżdżać. To jest strasznie smutne, bo naprawdę brakuje mi tych rodzinnych, e, rodzinnych e, imprez. Ale niestety, no trzeba, trzeba, trzeba się z tym pogodzić i, i, i to zaakceptować, że niestety nic już nie będzie takie samo. Jakby było można cofnąć się w czasie, cofnąłbym się i przeżył to dzieciństwo, te wakacje tutaj jeszcze raz. Ale niestety za bardzo nie ma takiej możliwości. Na razie teraz, może kiedyś. Może jak będę stary, będę mógł się cofnąć w czasie. Na razie, na razie nie ma takiej możliwości. A teraz jesteśmy pod mostem wyszkowskim. Tam z daleka widzicie most kolejowy. Tu niedaleko jest park. To jest jeszcze raz pokażę trasa na Warszawę. W drugą stronę na Białystok. E, ogólnie kierowcy nienawidzą tego mostu z racji tego, że jeszcze nie było kiedyś obwodnicy. E, I były tam straszne, ale to straszne korki. E, dlatego no nie za bardzo, nie za bardzo kierowcy kochali to miejsce. Pamiętam jeszcze ja, jak, jak stałem w korku. To była tragedia, naprawdę. Nie dało się tam wytrzymać. Stało się po parę godzin. Ech, autobusem to już w ogóle. Także Wyszków jest bardzo fajnie położony. Nad rzeką Bug. Eee, Tak wygląda godło Wyszkowa. Tak wygląda godło Wyszkowa. I tu jest park zaraz obok. Przez dalszej perspektywy most, który naprawdę wygląda fajnie. Tam w lato jest plaża, od jakiegoś czasu już jej nie ma, od paru lat. A tam była plaża, byli ratownicy.
Slow down, lie down.
Także, także fajnie to wszystko wyglądało.
Remember it's just you and me.
I co, idziemy dalej.
Don't sell out, but I remember how this used to be. I just want you closer. Is that alright? Baby, let's just closer tonight. Grant my last request and just let me hold you. Don't stretch your shoulders. Lay down beside me. Sure, I can accept but we are going nowhere. But oh, let's start, let's go over. Oh, lay down beside me. Oh, I found, then I bound to wander down the one-way road. And I realized all about your life, I know it's and then I know for what's before. I just want you closer. It's right, alright.
No i z tym miejscem przede wszystkim wiążą się ucieczki ze szkoły. To tu przychodziło się, żeby się napić czegoś, kiedy nie chciało nam się być na lekcjach. Także, także tu się przychodziło i no nie ukrywajmy, piło się również. Ehm, Park nie jest zbyt duży. Jest fajnie położony i to jest wielki plus tego, bo naprawdę jest tu, nie poczujecie tego niestety, ale jest bardzo fajne powietrze. W lato idealne miejsce. Dużo warszawiaków przyjeżdża tutaj do Wyszkowa, żeby, żeby sobie odpocząć. Spróbuję teraz wejść pod tą górkę. Jest teraz dużo ludzi, którzy, którzy na pewno, którzy na pewno będą bardzo zaskoczeni. Byliby, bo oni mnie nie zobaczą oczywiście. Wow. Kondycję mam słabą. Dobra, idziemy. Zostało jeszcze kawałeczek. Mam nadzieję, że się z tą kamerą nie wypieprzę. No i się nie wypieprzyłem. No i mamy parczek.
Don't want to be afraid. Hard not to hesitate, but we can't wait to be the change. It's not too late. Free from hate. Think of the future that we could create. Face the facts today. There's a better way. Take one step back and say there's a better way. Like a tree rooted in peace.
A w momencie, kiedy mieliśmy już w klasie osoby, które miały prawo jazdy, tak to chyba samolot, czy tam coś tam, czy tam Superman. Kiedy mieliśmy już prawo jazdy, to na przerwach piętnastominutowych zdążyliśmy przyjechać w to oto miejsce. Jest taki parking. Tam na dole to widzieliście, to jest to miejsce, gdzie był e, gdzie był e, symbol Wyszkowa, Boże nie, godło Wyszkowa. W tym miejscu mogliście e, i to, to, to jest to miejsce właśnie. Tutaj przyjeżdżało się, paliło się papierosy, się paliło się, tutaj się rozmawiało, tutaj się robiło imprezy w samochodach. Ale to był czas, kiedy się wychodziło, kiedy nie siedziało się w domu. Także, także tak to wygląda. Dalej jak pójdziemy, to oczywiście cały czas są korki, ale uwierzcie mi, nie są one aż tak wielkie, jak były kiedyś. I chcę wam pokazać z góry, z góry tą rzekę. Tutaj ogólnie e, tam mamy ten most. Tam sobie szłem dołem. Szedłem. Szedłem, pamiętam, że szedłem. Także tam sobie szedłem. A tak wygląda okolica Wyszkowa. Tak wygląda kosciuł z innej właśnie perspektywy.
Rzeka Bug, która swojego czasu bardzo wylewała. Teraz trochę się uspokoiła. Także... Także tak, tak to teraz wygląda. Mamy tablicę. Wyszków jest obok Serocka, pół Tuska i Brańszczyka. Także, także, także położony Wyszków jest w bardzo fajnym, ciekawym miejscu. Dobra. Kurczę, nie, nawet nie wiecie, jak wielka przyjemność. Czuję, że się ludzie patrzą na mnie z samochodu. Nawet nie wiecie, jaka, jaką wielką przyjemnością dla mnie jest nagranie tego wszystkiego, bo robię to dla was, żebyście mnie lepiej poznali, ale robię też to dla siebie, ponieważ nie bywam tu zbyt często i fajnie będzie sobie obejrzeć ten film i przypomnieć te wszystkie miejsca.
Będziemy na YouTube?
Co?
Będziemy na YouTube?
Tak.
Dobra, dobra, weź kurwa! Po dziesiąte.
No, także... <laughs> Także panowie będą na YouTube. <laughs> Rozbawiło mnie to. No i, i, i ogólnie, Boże, to jest w tajemnicy wszystko trzymane. Nikt z Wyszkowa nie wie, że ja mam kanał na YouTube.